Błogosławiony Euzebiuszu, naucz nas radykalizmu w kroczeniu za Jezusem. dwudziestego stycznia to dzień, w którym my, paulini, obchodzimy święto naszego założyciela, błogosławionego Euzebiusza z Ostrzyhomia. Ewangelia przeznaczona na ten dzień pochodzi z dziewiątego rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza. Mamy tam zapisane trzy krótkie dialogi z Jezusem dotyczące uczniostwa. W pierwszym ktoś mówi do Jezusa: pójdę za Tobą, dokądkolwiek się udasz. Na co Jezus odpowiada, że Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by głowę mógł oprzeć. Pokazuje w ten sposób, że oprócz zapału i entuzjazmu potrzebny jest również duch wyrzeczenia, radykalna rezygnacja z rodziny, z domu. Może to przerażać, ale taka jest prawda, że Jezus nie głosi Ewangelii sukcesu, ale Ewangelię wyrzeczenia. W drugim dialogu inicjatywa wychodzi od Jezusa. To On zaczyna rozmowę. Mówi do kogoś: pójdź za mną. W odpowiedzi słyszy: Panie, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać mojego ojca. W tamtych czasach pochówek odbywał się w dniu śmierci. A zatem możemy przypuszczać, że ojciec tego człowieka jeszcze żyje, a więc jego odpowiedź jest pewnego rodzaju grą na czas, odwlekaniem z odpowiedzią. A Jezus żąda konkretu. Jego odpowiedź: zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty idź i głoś Królestwo Boże, ma uświadomić, że naśladowanie Jezusa ma być najwyższym priorytetem. W trzecim dialogu jeszcze ktoś inny mówi: Panie, chcę pójść za Tobą, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. Na co Jezus odpowiada: ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Chce On w ten sposób po raz kolejny uzmysłowić nam potrzebę tego radykalnego zaangażowania. Spójrzmy, że te wszystkie trzy dialogi pozostają bez ostatecznej odpowiedzi. Ona bowiem należy do każdego z nas. Błogosławiony Euzebiusz zdobył się na ten radykalizm.
Chociaż był, że tak powiem, ustawiony na całe życie, to jednak porzucił życie kanonika ostrzychomskiego, aby wieść życie pustelnicze. Porzucił drogę kariery, bogactwa, aby pójść drogą radykalnego kroczenia za Jezusem, na której drogowskazami mu byli krzyż naszego Zbawiciela oraz święty Paweł, pierwszy pustelnik. Teraz odpowiedź należy do nas. Jezus powołuje niektórych do wyłącznej Mu służby, ale każdego z nas, bez wyjątku, powołuje do świętości, do tego, aby On był w naszym życiu na pierwszym miejscu. Co Mu odpowiesz?